Proszę powiedzieć, w jaki sposób pani dba o swoje zdrowie psychiczne?
Chodzę na spacery i to bardzo dużo.
Poczytać dobrą książkę kryminalną lub oglądać sobie film Woody Allena na przykład.
Tak, <laughs> zdarza mi się jeździć na rowerze, dużo chodzę, nie lubię jeździć autobusami ani samochodami, więc myślę, że dbam o swoje zdrowie.
W roku 2009 został w Polsce zatwierdzony program ochrony zdrowia psychicznego, który w tej chwili już jest w fazie realizacji. W myśl tego programu zdrowia psychicznego powinno być 4 łóżka psychiatryczne na 10 tysięcy mieszkańców i te łóżka powinny być właściwie zlokalizowane nie w dużych szpitalach, tylko przy szpitalach wielospecjalistycznych. W Poznaniu według tego projektu powinno być około 250 łóżek, a jest w tej chwili łóżek 90, które są tylko tutaj w klinice psychiatrii dorosłych. Przez 35 lat, mimo ciągłego wzrostu zapotrzebowania na chociaż krótkotrwałą hospitalizację psychiatryczną, w Poznaniu nie powstało ani jedno nowe łóżko psychiatryczne.
Definicja zdrowia psychicznego zmieniała się na przestrzeni lat i przez bardzo długi czas uważano zdrowie psychiczne za brak choroby, czyli to było widzenie negatywne. Człowiek zdrowy to była osoba, która po prostu nie cierpiała na żadne zaburzenia. Nieważne było, czy ona jest szczęśliwa, zadowolona. Ważne było, czy na coś choruje, czy nie. Dzisiaj to pojęcie rozumie się trochę szerzej, chociaż ta definicja, którą wyjaśniłam przed chwilą, też jest użyteczna. Bardzo często ją stosują lekarze w diagnozie tak zwanej różnicowej. Dzisiaj to pojęcie rozumie się też jako poczucie szczęścia, satysfakcji, akceptację siebie, umiejętność czerpania radości z życia.
Podejście do chorób psychicznych jako do czegoś zupełnie tajemniczego, niezrozumiałego i w związku z tym budzącego pewien lęk i obawy, no to jest jeszcze spuścizną średniowiecza, kiedy choroby te uznawano jako pewne owładnięcie przez demony czy coś w tym rodzaju. Wszystkie choroby psychiczne mają przyczynę bardzo złożoną. Jest to jak gdyby współdziałanie pewnej predyspozycji genetycznej i później czynników środowiskowych, głównie czynników stresowych. Dla wyzwolenia tych chorób psychicznych mają wpływ różnego rodzaju jeszcze choroby somatyczne, choroby mózgu, no i również te czynniki stresowe, czyli śmierć rodziców, separacja, czy jakieś wydarzenia o charakterze nadużycia seksualnego, czy nadużycia fizycznego, to one czynią daną osobę bardziej wrażliwą i bardziej skłonną do występowania zaburzeń psychicznych również w późniejszym okresie życia.
U dzieci mamy do czynienia z całym zestawem chorób, które występują również u osób dorosłych, chociaż ich objawy mogą być nieco inne niż te, które występują u osób dorosłych. Do takich zaburzeń zalicza się zaburzenia afektywne, czyli głównie depresja, zaburzenia lękowe i tu mamy podobne objawy jak u osób dorosłych, ale są też zaburzenia lękowe, które są specyficzne dla dzieci, na przykład zespół lęku separacyjnego, polegający głównie na obawie przed rozstaniem z rodzicami. Ale mamy również do czynienia z zaburzeniami psychotycznymi, czyli takimi, w których występują omamy i urojenia. I tu oczywiście niekiedy stawiamy rozpoznanie schizofrenii dziecięcej, a niekiedy poszukujemy jakichś innych przyczyn tego rodzaju objawów. Najczęstszą chorobą, która występuje u dzieci, jest tak zwany zespół nadpobudliwości i deficytu uwagi, czyli angielski skrót to ADHD, czyli Attention Deficit Hyperactivity Disorder. To jest choroba, która może dotykać nawet co dziesiątego, niektórzy mówią co 20. Ucznia. Jest to choroba, która najczęściej rozpoznawana jest w wieku szkolnym, najczęściej u dzieci, które dopiero rozpoczynają edukację. Jednym wiodącym objawem, który jest wspólny dla tych wszystkich zaburzeń, jest Upośledzenie funkcjonowania społecznego. Jeśli lekceważymy pewne objawy, to uniemożliwiamy czy utrudniamy dziecku ten normalny proces rozwoju, przez który ono przechodzi.
45 rooms to visit. 45
Obecnie wielkim problemem nie tylko ludzi dojrzałych, młodszych, starszych jest obniżony nastrój, czyli tak zwana dystymia czy depresja. Dlaczego? Dlaczego człowiek nie widzi sensu w życiu? Tutaj z tym wiąże się również problem samotności i osamotnienia.
smile, some
Depresje to też często są poprzedzone jakimś wydarzeniem stresowym, czy to wydarzeniem stresowym rodzinnym, czy wydarzeniem stresowym związanym na przykład z miejscem pracy, czy z realizacją jakichś celów życiowych o charakterze takiej, powiedzmy, utraty. I to wtedy to wydarzenie zazwyczaj jak gdyby wyzwala pierwszy w życiu epizod, powiedzmy, depresji. Nieleczenie tej choroby nie dosyć, że powoduje olbrzymie zaburzenie funkcjonowania, niezdolność do pracy, zaburzenie relacji rodzinnych, ale jednocześnie ze względu na specyfikę tej choroby mogą występować myśli i tendencje samobójcze i okazuje się, że mniej więcej 10 do 20% osób z depresją kończy życie w wyniku udanego zamachu samobójczego, czyli depresja jest chorobą śmiertelną też. Stany, które każdy ma, jakiegoś stany tam przejściowego smutku czy przygnębienia, no oczywiście nie jest to depresja. Natomiast jeżeli jest to coś, co no, jak gdyby różni się od normalnego smutku, występuje nie tylko jakieś poczucie przygnębienia, ale poczucie na przykład niemożności cieszenia się tym, co kiedyś sprawiało przyjemność, występują myśli o charakterze pesymistycznym, poczucie mniejszej wartości i jeżeli to się utrzymuje przez okres 2 tygodni i dłuższy, to znaczy się, że to może wskazywać na depresję i musi być wtedy przedmiotem jakiejś takiej interwencji, najlepiej u specjalisty, powiedzmy psychiatry.
solo night.
Mamy dwa podstawowe sposoby leczenia. To jest z jednej strony psychoterapia, ale również stosuje się leczenie farmakologiczne.
No, większość chorób psychicznych leczy się w warunkach ambulatoryjnych. Mamy w tej chwili bardzo duży repertuar skutecznych i bezpiecznych leków, które można stosować w warunkach ambulatoryjnych bez potrzeby umieszczania kogoś tam w szpitalu.
Jest kilka placówek, w których można uzyskać pomoc, jeżeli chodzi o nasze zdrowie psychiczne. Po pierwsze są to poradnie zdrowia psychicznego dla dzieci i młodzieży. Są też poradnie zdrowia psychicznego dla osób dorosłych. Wyróżniamy też placówki, które zajmują się terapią uzależnień i to są placówki W których mogą się leczyć osoby cierpiące na uzależnienie lub ich rodziny. Czasami słyszę, a wie pani, ja nie wiem, czy ten problem jest na tyle poważny, tak? Na tyle ważny, żeby tutaj pani zajmować czas i komuś zajmować miejsce. Dla specjalisty każdy problem jest równie ważny i równie poważny. Najważniejsza jest motywacja do leczenia i to, że ktoś uznaje ten problem za ważny dla niego.